Witajcie przyjaciele, Tomek z tej strony. Dzisiaj chciałbym rozwiać pewne wątpliwości w temacie Eucharystii, czyli tak zwanej komunii, ponieważ wielu ludzi, których znam, boi się podjąć pewne kroki wiary, ponieważ są uwięzieni jakby w więzieniu systemu religijnego poprzez na przykład ten akt, uważając często, że po prostu kiedy nie spożywam Eucharystii, to wtedy tracę zbawienie. I posiłkujemy się tu dzisiaj Biblią, żeby to było jasne, i wyrażam tutaj pogląd biblijny w tej sprawie, ażeby uwolnić Was od fałszywego postrzegania Eucharystii. Więc na czym bazuje jakby to? Ewangelia Jana 6:53. Jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Po pierwsze, <clears throat> tu nie jest napisane o zbawieniu, więc życia w sobie, tylko o życiu w sobie. Po pierwsze, czyli nie będziecie mieli życia w sobie. Co to znaczy życie? Tutaj trzeba by było wrócić do słowa sozo, soteria. Jest to słowo zbawienie, życie i to jest po prostu pełnia życia, czyli doświadczanie wolności, radości i pełni. Czyli pierwsze, co musimy zrobić, nie chodzi tutaj o zbawienie, pójście do nieba, ponieważ Ewangelia wyraźnie nam mówi, że zbawienie jest za darmo, z łaski przez wiarę, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. A zatem nie można zdobyć sobie zbawienia, jedząc Eucharystię. Jednakże w hebrajskim słowo zbawienie znaczy 7 różnych znaczeń, tak jak powiedziałem wcześniej, uwolnienie, uzdrowienie i tak dalej, to tyczy się ziemi. I tutaj <clears throat> jest napisane, że to jest, czyli spożywanie ciała i krwi, po pierwsze Chrystusa, jest życiem w sobie, czyli jest pewnym przełomem, który ty będziesz miał. Przełomem, a nie pójściem do nieba. Nie możesz teraz <clears throat> zaskarbić sobie nieba tym, że jesz Eucharystię. To po pierwsze. Po drugie, o co tak naprawdę Jezusowi chodziło z tym jedzeniem? Czy to jest jedzenie faktycznego ciała i jedzenie, picie krwi? Po pierwsze, nawet w religii rzymskokatolickiej nie pije się żadnej krwi i nie zjada się ciała. Oczywiście księża piją kielich, jednakże zwykli wierzący tego nie robią, więc już i tak czy siak nie jest to zachowane tak, jak było w oryginale. Po drugie, zobaczmy sobie właśnie pierwsze, <clears throat> pierwszą praktykę Kościoła. Więc widzimy to w Dziejach Apostolskich, rozdział 2. I jest tam tak. Codziennie trwali w świątyni, a łamiąc chleb po domach, spożywali posiłek.
Więc dla nich było to przeżycie wspólne w rodzinie, w domu, jako posiłek. To była po prostu tradycja żydowska, tak jak mamy Paschę i tam był chleb i wino, to tak samo tutaj. To była po prostu ich tradycja. To tak jakbyśmy mieli codziennie Wigilię, coś takiego. Więc oni tak spożywali pierwszą Eucharystię. Więc o co tutaj chodzi z tym, kto nie zje mojego ciała, nie będzie pił krwi jego, nie ujrzy, nie będzie miał życia w sobie. O co tutaj chodzi? Więc tu musimy troszeczkę wrócić do księgi na przykład Izajasza ze Starego Testamentu, rozdział 55. Jest tutaj napisane tak. Zaiste, podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba, tam i nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi. <clears throat> Tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Tak słowo, które wychodzi z moich ust, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swojego posłannictwa. Tutaj chleb jest przyrównany do słowa. Idźmy dalej do Nowego Przymierza. Ewangelia Mateusza 4,4. On zaś, Jezus odpowiadając, rzekł, napisane jest, nie samym chlebem człowiek żyć będzie, ale każdym słowem wychodzącym z ust Boga. Widzicie? I tutaj mamy, <clears throat> wracamy do pierwszego, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego. Ciało, chleb jest symbolem całej nauki Jezusa Chrystusa. Krew jest symbolem całej zamiany na krzyżu, tam gdzie krew Jego była wylana. A zatem w całokształcie <clears throat> Jezus powiedział, że nie będziesz miał życia w sobie, dopóki nie poznasz Jego nauki i dopóki nie będziesz żył Jego całą nauką i wymianą krzyżową. Rozumiesz? A Jezus mówił o nowonarodzeniu, a nie o chrzcie niemowląt. Jezus mówił zupełnie inaczej. Jego nauka to nie była religijna nauka, którą dzisiaj się prezentuje i przedstawia. A zatem wielu ludzi religijnych, którzy przestrzega w całą naukę religijną, że tak to nazwę ogólnie, nie poznało nigdy nauki Jezusa, a zatem nie spożywa Jego ciała i nie pije Jego krwi. Przecież Jezus nie namawiał do spożywania ciała i picia krwi. Rozumiecie, o co mi tutaj chodzi? To nie jest tak, że ty z zewnątrz sobie zjesz <clears throat> jakieś cokolwiek i teraz to zrobi robotę bez twojej wiary. To jest bez sensu.
Bez sensu. Do wszystkiego jest potrzebna wiara, a zatem jeśli człowiek idzie bez wiary i cokolwiek zjada bądź pije, to i tak nic mu to nie da. Więc spożywanie Eucharystii jest proroczym gestem jedzenia ciała i krwi. Symbolicznie Jezus to pokazał poprzez Paschę, gdzie wzięli chleb, który mieli, niespecjalny chlebek, i wzięli wino, które mieli na stole z tradycji, które było przy okazji. Więc On to jedząc i powiedział, to czyńcie na moją pamiątkę. Czyli, że On swoje ciało za nas oddał, zbiczowane i umęczone. I On krew swoją za nas przelał, żebyśmy my byli uratowani. Więc chodzi o Jego dzieło, o Jego naukę, bo chlebem jest słowo. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem wypowiedzianym z ust Boga. I gdzie to mamy dalej? Jezus zachęca w Ewangelii Jana 14:23. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: jeśli kto mnie kocha, będzie zachowywał moją naukę, a nie będzie jadł chleb. I myślał, że coś się zmieni, rozumiesz? Zobacz na praktykę. Więc czy nie można spożywać komunii? Można. My także jakby jako ruch praktykujemy komunię, Eucharystię, tylko taką właśnie pierwotną, łamiąc chleb po domach i spożywając posiłek w prostocie serca, a nie specjalnie namaszczone jakby coś przez lewitę, księdza, tak, dzisiejszych czasów, co zrobi robotę za człowieka. To jest bardzo niebiblijne, ponieważ jest to jakby rytuał. Czyli duchowny robi za ciebie robotę, a ty wystarczy, że coś połkniesz i teraz Jezus wszedł w ciebie. Żeby Jezus się w tobie narodził, potrzebujesz się na nowo narodzić. Potrzebujesz wyznać Go realnie jako Pana i Zbawiciela swojego życia. I wtedy, wracając do początku, kto będzie spożywał ten chleb i ciało, czyli tą naukę Chrystusa, jeżeli będziesz się karmił Jego nauką, Jego słowem, jeżeli będziesz także przy okazji pewnych wydarzeń łamał chleb z braćmi i siostrami w wierze, tak, to będziesz miał życie, czyli pełnię sozo tutaj na ziemi, czyli pełnię przełomów, uwolnienia, uzdrowienia. A nie, że pójdziesz do nieba, jak zjesz jakiś chlebek, a nie pójdziesz do nieba, jak nie będziesz jadł chlebka. To jest bardzo wielkie więzienie uczynków. Bardzo jeszcze raz powtarzam na sam koniec, już podsumowując. Nie będziesz zbawiony za żaden uczynek. Zapamiętaj to sobie. Za żaden sakrament, za żaden uczynek nie możesz być zbawiony. Jest to napisane w liście do Efezjan, że zbawienie jest za darmo, z łaski przez wiarę, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Nie można zatem chlubić się Eucharystią, że pójdziesz do nieba, bo ją zjadasz. Nie można.
Rozumiesz? Nie można się niczym chlubić. Jeżeli czymkolwiek, to tylko tym, że Jezus za ciebie zapłacił, a ty po prostu uwierzyłeś i wziąłeś to za darmo. Za darmo. Bo tak naprawdę żaden z nas się nie nadaje do tego, by sam w sobie, bez Chrystusa, zapłacić za swoje zbawienie. Więc nie rób tego. Nie płać tym. Nie bój się wyjść z więzienia. Tak naprawdę okultystycznego, że rytuał jakiś zmieni ciebie, bo wejdzie w ciebie Bóg. Przestań, kiedy jesteś nowonarodzony, mieszka w tobie Bóg i On znikąd nie wychodzi. A spożywanie ciała i krwi to jest zupełnie inny klimat. To tłumaczę więcej w Fundamentach 2.0 na mojej playliście pod tytułem Komunia. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli chcesz poszerzyć tą lekcję, zobacz sobie tam. Błogosławię. Pa, pa.